Siema, z tej strony Klik. Okej, na sam początek, zanim jeszcze zaczniemy rozgrywkę, to ja sobie może zejdę stąd. Dobra, i teraz możemy zacząć rozgrywkę. No jeszcze może stąd. Dobra, zapiszmy grę. No i dobra, i podejdźmy sobie tutaj.
Medalion drży.
Medalion drży, na pewno nie bez przyczyny. Okej, idą już, spoko. Ja sobie od razu wyciągnę tutaj miecz na nich. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej. Co to w ogóle jest? To są utopce, okej. A z tyłu robię największy damage, jeśli zaatakuję od tyłu te potwory. Okej, trzeba powolutku. Naj, najbardziej mnie wkurza to, że po prostu nie mam tych trzydziestu F P S-ów i trochę mi to, i trochę mi to jednak
Utopcy?
Mm, starzy znajomi.
laguje.
Łezka się w oku kręci, co?
Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd.
Okej, ja jeszcze sobie chcę tu pozbierać te rzeczy, co z nich wypadły. Raczej co zostawili mi. Dobra, zapiszmy grę. Chodźmy.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań. On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz. Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
Okej, coś jeszcze?
Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Kejrana.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam?
Mhm.
Do zobaczenia.
Dobra, tak więc popchnęliśmy te zadanie do przodu. Jak widać, Triss już się ulotniła i zostawiła nas samych. Cieniokost. Okej, co my tutaj mamy ciekawego? Na razie nic. W ogóle mamy tak, eli-, eliksir Mangusta. Coś mi się zaznaczyło. Odszukaj samodzielnie cieniokost lub porozmawiaj z Cedriciem. Dobra, to jest w ogóle eliksir e, dający nam odporność na, na zatrucie, czy po prostu zmniejszający negatywne skutki za-, zatrucia z tego Kejrana. No ale to potem już podczas walki. Tak więc ja sobie stąd już pójdę. W sumie mogę sobie sprawdzić, co my tam ciekawego mamy za zadanie, za zadanie główne oczywiście. Kejran. Mm, to nie. Czekajcie, zadania, potwory, rzemiosło.
Zadanie, akt pierwszy, prolog, nie. Akt pierwszy. Okej, tu jest zabójca królów. Możemy sobie w ogóle coś na mapie zaznaczyć? Aha, tak się zaznacza na mapie. Dobra, więc mamy ile? Tutaj mamy jakieś questy z Keiranem, tutaj jest zabój, zabójca królów i tutaj jest sam Kreil, e, Kejran. Więc ja może sobie zaznaczę tego zabójcę królów. I może popchniemy teraz to zadanie do przodu. Ale najpierw sobie sprawdzę, co mi tam się zaznaczyło ciekawego. Z tego co widzę, to nic mi się nie zaznaczyło. Cedric, aha, tu jest ten Cedric cały. Śledzone, śledzone zadanie. No, coś nie za ciekawie to wygląda, szczerze mówiąc. Bo nie wiem... Bo nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Sprawdźmy sobie jeszcze te zadania. Może zaznaczymy sobie na przykład tego Keirana. I co teraz? Nadal nic? Nie, zaznaczyło nam się tutaj, okej. W sumie mamy się tu cofnąć do miasta, tak więc... Tak więc w sumie możemy się udać do miasta. Sprzedamy sobie też kilka rzeczy. Może uda się przy okazji znaleźć ten całe, to całe zioło na ten, na to antidotum, o którym wspomniała Triss. Okej, tędy. Tak, i tutaj jest most, tym mostem nie przejdziemy, więc jedyna droga to niestety się cofnąć. A sobie miecz wyciągnę, trochę szybciej, szybciej po prostu będziemy biegać teraz. Dostaliśmy też receptę, może trzeba przeczytać tą receptę. Nie wiem, jak się ją czyta. Odporność na truciznę dwadzieścia tysięcy procent. No ciekawe i w sumie możemy to zrobić, bo mamy sporo tego. Możemy zrobić dwie chyba z tego co widzę. Mamy czegoś, mamy mało takiego czegoś jak fulgur. Mamy tylko dwie rzeczy. Rebisa mamy aż pięćdziesiąt sześć. A potrzebujemy jedno tylko. Okej, tutaj nic nie ma.
Ja mogę sobie rozdać te punkty. Ja o nich już mówiłem, bo mamy do rozdania no, kilka punktów, chyba pięć już. Albo cztery. O, jest demo, a czyli wczytywanie mapy, to jest dziwne tutaj. Bo wtedy mi się nie wczytywała. Dobra, chodźmy. Może coś się zmieniło? Dobra. Co tutaj jest? Tutaj jeszcze nie byłem. Okej, tutaj jest jakaś roślina. To chyba jest, to jest tak, jest kłucze ziele. I tutaj jeszcze coś jest. To jad, okej. To jest chyba jakiś cmentarz w ogóle, czy coś takiego. No ale nic to już nie ma. Dobra, tak wyjdźmy stąd więc. Możemy udać się do tego Cedrika całego. Do tego elfa. On nam opowie trochę o tym, o tym chyba całym bossie i o tym, i o tym eliksirze na tego bossa. Możemy też iść trochę powalczyć, co nie jest głupim pomysłem wcale. Ale ja może na początek wrócę się do tego miasta i pogadamy sobie z Cedricem. Z Cedrikiem.
Ostrożnie!
Okej, okej, schowajmy sobie broń. No tutaj coś jest ciekawego może. No, tu też nie byliśmy. Okej, ja sobie wyciągnę tutaj broń. Więc miasto, miasto byś musiał trochę poczekać niestety. Albo tu byłem już? Czy nawet nie wiem. Nie, chyba nie.
Zdychaj.
No, trochę przycina. Dobra, udało się. Dobra, już nie żyje. Tylko jedna? Chyba tak. Okej, sprawdźmy, co ona miała przy sobie. Tu jest. Nie, to nie jest ona. Ale to jest jakiś gość. Jest noszone buty, spodnie, oreny tylko. Zioła i ten cały potwór. Okej. Tutaj coś jest.
Ale niestety nie mogę to wziąć, chyba że jest potwór mnie atakuje jakiś. Ale nie wygląda na to. Dobra, chodźmy stąd. Tutaj oczywiście rośliny są, jakieś grzyby. Tutaj ktoś zginął, jakaś karawana. Okej. Jak widać, pełno tu jest dróg, pełno tu jest takich odnoży, które można sobie wejść. Może ja wybiorę na razie tam. Okej, pułapka. Tutaj pułapka. No, tu coś było. Aha, tu jest pułapka, spoko. Nie, pułapki nie chcę, mnie nie interesują pułapki w sumie. No co, nie ma żadnych potworów. Myślałem, że sobie poekśpię trochę. Hmm. Dobra, sprawdźmy, co tutaj jest. Ja wiem, że trochę znowu się oddaliłem, oddaliłem i jestem, jestem tutaj w ogóle, gdzie nie powinienem być w sumie. <clears throat> No ale to wydawało mi się dość ciekawe. Okej. Może tutaj akurat coś będzie. Jak widzę, z tego co widzę, to droga się kończy, ale ja już tu byłem. Tak, ja już tu byłem. Tak. Dobra, no cofnijmy się. Ja myślałem, że będzie tutaj coś ciekawego, ale widać nie za bardzo. Dobra, to chodźmy w stronę miasta. Możemy na przykład tędy pójść. O, już idzie, okej.
I się nie nauczą.
Aha, chyba mi się to miejsce przypomina. No chodź, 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 tylko mi nie uciekaj teraz. Może najpierw te mniejsze. Ajajajajaj, prawie zginąłem. Kurde, sporo ich. Aj, zginąłem. Ajajajaj. Nie zdążyłem uciec.
To tak, jak się oddala od miasta. Jestem ciekaw, gdzie mam ostatni stan gry zapisany. Jest Triss. O, dość daleko. No ale w sumie może to i dobrze. Albo i nie. No dobra, cofajmy się, nie ma na co czekać. Tak więc ja od razu pójdę do tego Cedrika, już nie będę przedłużał. No ale zobaczy, zobaczyliśmy sobie przynajmniej, co tam na nas czeka. A w sumie to nic ciekawego. Najgorsze też, też słabe jest też, też to, że pamiętam jak w jedynce te utopce, nawet te utopce z początku, jak pierwsze, podczas pierwszego starcia z nimi, wcale nie było takich wielkich problemów. No a tutaj te utopce są całkiem nieźle przypakowane. Mm, ciężko sobie dać z nimi radę. Dobra, tędy. Tutaj było wtedy wczytywanie mapy, teraz możliwe, że też będzie. Nie, nie ma. Dobra. Okej, już jesteśmy chyba prawie przy, przy głównej drodze, tak? Poznaję już to. Las nieopodal Flotsam, dokładnie. Dobra, jesteśmy już koło tego Flotsam. Jeszcze przejdziemy kawałek i zaraz powinny... O, tutaj jest Cedric chyba, tak, jest Cedric na górze. Więc w sumie ja mogę się od razu do niego udać.
No cześć!
Którędy? Którędy? Tędy? Nie tędy. Trzeba dookoła obiec. Okej. Okej, gdzie rośnie cieniokost?
Na południu w głębi lasu są jaskinie. Jeśli rośnie w okolicy, to właśnie tam.
No dobra, ja wiem, gdzie jest taka jaskinia. Poluję na potwory, kim była, pohandlujmy. Okej. I to jest tak, tu jest sklep, a tu jesteśmy chyba... Nie, tu jesteśmy my. Dobra. Więc co ja tu mogę sprzedać? Bronie. Mam tu jakieś ciekawe bronie? To mogę sprzedać mu. Sprzedaj spacja, okej.
Dobra, to sobie może zostawię. Ulepszenia. Właśnie, mamy pełno tych ulepszeń i ja, szczerze mówiąc, mało się zajmowałem takimi bajerami jak ulepszenia. To mam na przykład runę ognia, która zadaje obrażenia plus pięć procent. I to się chyba nakłada, tak, ulepszenie miecza, to się nakłada na miecz. Okej. Takie coś warto sobie zostawiać, nie wiem czy akurat ten poziom. Tutaj jest na przykład osełka do miecza. Też super, super sprawa. Plus dwadzieścia procent do obrażeń. Ulepszenie miecza. Też jest super. Może sobie mm, według ceny to dam. Nie wiem, czy jest taka opcja. Chyba nie. No ta osełka do miecza jest droga, bo jedna kosztuje pięćdziesiąt jeden, a ja mam tylko dziesięć i ponad pięćset złota to kosztuje. Samo sprzedanie, a ile by kosztowało, a ile by kosztowało kupno? No z kilka razy drożej pewnie. Okej, to sobie sprzedajmy, list kończy, to nie. Trofeum też to sobie, sobie zostawmy. Mutageny. Mutagenami na razie nie będę się bawił. Dobra, a co on ma ciekawego? Bronie. Yy, zbroje. Nie, to są dystansowe, ok. W sumie ja u niego to nic chyba nie potrzebuję. Chyba że jakąś receptę. Smoczy sen. Petarda. To są same petardy? Tak, chyba same petardy. A tutaj są zbroje jakieś fajne. Ale sama recepta kosztuje prawie trzy stówy, a my tyle nie mamy niestety. Chyba. Chyba nie mamy. Dobra, wyjdźmy stąd. Dobra, i tak, on, on nam powiedział o takiej jas- jaskini na południu.
Witaj, Wiedźminie.
Ja wiem, gdzie jest taka jaskinia. Nie wiem, czy ona jest na południu. Ale wiem, gdzie taka jaskinia jest. Niestety tam jest no pełno potworów. Z tego, co widzę też na minimapce, zaznaczył mi się jakiś obiekt. Warto go... Warto do niego się udać. Sprawdzę sobie, gdzie on jest. Jest tutaj. Aha, tutaj. Ja myślałem o całkiem innej jaskini. Jaskini, której, która jest dokładnie gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. No ale cóż, możemy udać się w sumie w tamtą stronę. Czemu nie? Dobra, więc gdzie to jest? Trzeba się obrócić dokładnie. Okej, to jest tam. Dobra.
Tak więc sobie tam pobiegniemy. Warto też przed tą jaskinią, zanim tam jeszcze wejdziemy na stałe, na dobre, zażyć kilka tych eliksirów. Mam tu na myśli jaskółkę i ten cały gron. To może nic... O, tutaj coś jest. Wow, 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 ile tego tutaj jest. No to tak się zakopuje. Dobra. Zabrało nam pół, pół H P i się zakopało. Okay. Więc ja sobie tutaj od razu picie eliksirów, tak? Sobie tutaj wszystko fajnie wypiję. Jaskółkę i ten cały gawron to się nazywa. Okay. Nie, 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 tego nie chcę. Co to jest? Gawron, jaskółka, kot. Kota nie chcę. Okej, wypij. Okej. No i to wszystko. Przez dziesięć minut będzie trwało. Ja sobie tutaj zapiszę grę i od razu wyciągnę też miecz. No i chodźmy. Okej, pojawiają się. Po... Wow, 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 tutaj są, okej. Okay. Ach, sporo tego. Tak się chowa i tu ciężko to zabić. No, Geralt, cofnij się. No, teraz ładnie bijemy. Ta jaskółka, no, nie za ciekawie, widzę, nas leczy. Coś tam idzie do przodu, ale słabo dość. I może sobie pozbieramy tutaj to wszystko. Zniszcz gniazdo.
Muszę wysadzić to gniazdo.
Trzeba wysadzić, ale nie wiem czy może podpalić. Wystarczy. Ogniem. Czekajcie, jak się używało magii? Q, okej. No, nie, nie za bardzo. Dobra, chodźmy dalej. Okej, minimapka, okej, idziemy w dobrą stronę. Aha, tutaj, okej. No to tutaj byliśmy, wtedy pobiegliśmy tam na górę. No a teraz udamy się tutaj na dół. To jest właśnie ta jaskinia. A, światło, światło, światło. Co to tu tak świeci? A, odbija się, okej.
Okej, idą.
Więcej was matka nie miała?
No całkiem ładnie to wpada. Szczególnie jak mamy te eliksiry całe. Ten mało pada na dwa hity tego słabego. Okej, tutaj jest ich więcej. Okej, cofnijmy się może trochę. Okej, jeden padł. Okej, kolejny. Dobra. To całkiem fajnie się zapowiada ta gra. Bo ja mam dużo, mam cztery punkty do rozdania, jakoś daję sobie radę jednak. Ja oczywiście te cztery punkty chowam na tą alchemię i szermierkę. Których... O, tutaj jest jakieś ciało. Ale nic ciekawego. Oprócz osiemdziesięciu orenów. Okej, tutaj są kolejni. Dobra. Zastanawiałem się też tak na samym początku, jaką grę wybrać po Wiedźminie jedynce. Jaką grą, jaką grę mam kolejną przejść. I zastanawiałem się właśnie nad, nad tą częścią Wiedźmina, nad drugą częścią. I nad częścią, raczej nad, nad grą, nie wiem, czy się cofam już, cofam się, okej. I nad grą Skyrim. Wiem nawet, że ta ten gra Skyrim ma już swoje lata. Myślałem, że to jest dość taka nowa gra. Jak już ona chyba ma już chyba nawet z dwa lata ta gra. Ja szczerze mówiąc nigdy nie przypadałem za, za tymi częściami The Elder Scrolls. Zarówno jak i Oblivion, jak i Morrowind. Co szczerze mówiąc Morrowind jakoś mnie ominął. Nie moich kolegów, moi koledzy grali w tą grę Morrowinda. Więc zachwalali ją, ale ona ma też solidne oceny do tego. No mnie jakoś ominął, ominęła ta część. Co do Obliviona, grałem w nią, nawet mam no, oryginalną grę. Kiedyś już dawno, dawno ją kupiłem. Ale szczerze, o, tutaj jest jakiś silniejszy stwór. Ale ją chyba nie przeszedłem. Nie, nie przeszedłem Obliviona, okej. To jest jakiś taki boss.
Nigdy się nie nauczą.
No, ciężko było. Wow, jeszcze wybucha, no nie jest dobrze. Zginę? Zginąłem, Boże. No trudno. Twardy potwór. No nic, wczytajmy sobie grę. Jestem ciekaw, gdzie mam ostatni zapis gry. Wiem, że zapisywałem grę, tylko pytanie gdzie. Zapisywałem chyba na wejściu do tej jaskini. I chyba to jest ostatni zapis. Więc no, kilka minut do tyłu. Tak więc mówiłem też o tym Skyrimie, o tym... Tak, jesteśmy na początku. Mówiłem o tym Skyrimie i o tym, tym wszystkim, że wybrałem tą grę. No mam nadzieję, że dokonałem słusznego wyboru. Chciałem też zamknąć taką, zrobić klamrę. Yy, taką klamrę yy, zamykającą Wiedźmina jedynkę i dwójkę. No ale to już w kolejnym odcinku o tym pogadam. Tak więc ja się tutaj z wami żegnam. W następnym odcinku ogarniemy sobie tą jaskinię i poszukamy tego, tego, mm, no zaraz wam powiem, cieniokostu. Dobra, trzymajcie się, cześć.